Dzień dobry. Nazywam się Joanna Malinowska, jestem ratownikiem medycznym, który pracuje na szpitalnym oddziale ratunkowym w szpitalu w Łomży, a także w pogotowiu w Łomży. Może mnie niektórzy pamiętają, czasami do Was przychodziłam dużo wcześniej, jeszcze jak byliście na starym przedszkolu. Może ktoś kojarzy, może nie. Słuchajcie, jestem tutaj po to, ponieważ jak widzimy, niedługo przypada Światowy Dzień Pierwszej Pomocy, tak? I jestem tutaj po to, żeby Wam pokrótce pokazać, jak takiej pierwszej pomocy udzielać. Dobra? Tylko musicie być cichutko, dobra? Żeby każdy mógł usłyszeć. Dobra? Mamy taką umowę? No i super. Słuchajcie. Co taki ratownik robi? Ręka do góry, ktoś ma pomysł. O, dużo. To tutaj kolega w białej koszuleczce. No a co taki ratownik robi?
Dawa zastrzyk.
Daje zastrzyki w pupcie. Okej, tu koleżanka. No. Leczy. No. A tu kolega?
Ratuje.
Ratuje. Dokładnie. Tak jak sama nazwa nasza mówi, ratownik, czyli ratujemy, tak? Dobra. A pamiętacie, jakie są numery alarmowe?
Dziewięć, dziewięć, jeden, jeden, ja wiem.
To słuchajcie.
sto dwanaście.
Czekajcie. Zrobimy tak, ja będę mówiła, ok, na policję trzy, cztery.
Dziewięć, dziewięć,
siedem. Dobra. Na straż pożarną.
dziewięć, dziewięć,
Super. A do ratowników? Jaki?
dziewięć, dziewięć, dziewięć.
A taki ogólny do wszystkich służb? O, elegancko, super.
sto dwanaście.
Dobra. Słuchajcie. Aby komuś pomóc, odpowiedni służb. Jesteście jeszcze małym wiekiem człowiekiem i dlatego pierwsze co, musicie powiadomić pomoc, żeby ktoś dorosły przyszedł i przyjechał i wam pomógł, dobra? Czyli zawsze najpierw... Zobaczcie, kładziemy na środku klatki piersiowej nasze ręce. Dbamy o to, żeby być pochylonym, będzie nam dużo łatwiej. I uciskamy takim dosyć szybkim tempem. A wiecie, jaka jest piosenka pomocna? Tylko cichutko. Ja wam puszczę, tylko musi być cisza, dobra? Puszczę wam muzyczkę, która pomoże wam.
Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. Mommy shark, mommy shark.
Widzicie? I mamy rytm do uciskania. Będzie wam dużo łatwiej. Możecie sobie śpiewać w tym czasie, tak? No właśnie, tak myślałam, dlatego wybrałam taką piosenkę, którą większość dzieci zna. I słuchajcie. I tak przykładamy. I w ten sposób bandażami zawijamy i tak możemy jechać i robić prześwietlenie. Wiecie, co to prześwietlenie?
Tak.
Widać nasze kości.
Takie prześwietlenie.
No, widać nasze kości. Dokładnie. Marcelinka. Dobra, Marcelinka nam pokaże. Zobacz, a najpierw sprawdzimy, czy osoba oddycha, dobra? Weź tą rączkę tu na czoło, tą drugą na brodę, na brodę. O tak. Odchyl mocno i teraz tylko uklęknij sobie, tak jak ja, zobacz. Na kolanka, o. I przyłóż swoją głowę tutaj do noska. O, super. I liczymy wszyscy dziesięć sekund, dobra? Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oddycha? Nie oddycha, nie? Nie czuć. Czyli musimy wezwać pomoc. Tak, jak już wezwaliśmy, to musimy być tym serduszkiem, tak? Czyli o, super, układamy rączki na środku klatki piersiowej. I teraz zobacz, pochyl się tak. Tutaj troszkę wyżej i mocno całym ciałem uciskaj. Mocno, śmiało. Raz, baby shark du du. Mocno, zobacz, śmiało. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. Zobacz, najpierw ułóż rączki. Ułóż rączki. O tak. Zobacz, ja ci pomogę. O, weź prawą. O tak. I lewą na prawą. O tak. No, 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 no. O, czekaj. Wyprostuj tą. O tak. I załóż paluszki. O, super. I kładziemy łapki. I teraz mocno uciskamy całym tutaj, na klatce. Super. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. No, pochyl się cała. O tak. I teraz tu mocno uciskaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ekstra. Ciężko? Ciężko.
Na klatce piersiowej, tutaj na tym numerku, no na klatce piersiowej, super. I na prostych łapkach, tylko nie zginaj, pochyl się i całym ciałem uciskaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo ciężko jest, nie? No, dobra, ekstra. Zapleć łapki. Tylko zapleć łapki. Połóż na klatce piersiowej. Pochyl się cała, cała się pochyl. No i całym ciałem uciskaj. Mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, trzy. Nie odrywaj, tylko cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Blisko. Zobacz. Prawa rączka, lewa i kładziemy na klatkę. No i pochyl się całym ciałem. Raz i mocno. Dwa. Ja cię będę liczyła. Trzy, cztery. Musisz szybciej. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Kładziemy na klatkę mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Całym ciałem. Raz, dwa, tylko nie odrywaj. Cztery, pięć, mocno. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ekstra.
Jeszcze, jeszcze do tyłu, do tyłu.
No, kładziemy i całym ciałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mocno, szybciej. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, ekstra. Kładziemy na środek klatki, troszkę wyżej, zobacz, troszeczkę wyżej. Pochyl się cała i tak będziemy równo ze mną, dobra? Uciskamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tylko tak nie, bo rączkę sobie złamiesz. O, musisz, o, w ten sposób, dobra? No i teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Kolejna osoba. No, pochyl się cały. Połóż ręce tutaj. Tutaj, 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 hop. No i uciskamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Supamy się. Zaplatamy łapki i kładziemy na środek. Pochylamy się całym ciałem. Tutaj troszkę bardziej na środku klatki. O, tu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. E, Przede wszystkim te ćwiczenia służą po to, żeby każdy umiał udzielić tej pierwszej pomocy. Nigdy nie wiadomo kiedy, nigdy nie wiadomo gdzie, nigdy nie wiadomo, kto będzie jej potrzebował. Dlatego jest ważne, żeby od najmłodszych lat już ćwiczyć takie ćwiczenia, prowadzić takie zajęcia właśnie z pierwszej pomocy, nawet z takiej resuscytacji krążeniowo-oddechowej. To naprawdę pomaga potem, że nawet takie najmłodsze dzieci, dwu, trzy, czteroletnie nawet już się zdarzały przypadki, że udzielały pierwszej pomocy, nawet wykonały ten telefon, tak, do służb e, alarmowy, a ewentualnie nawet zaczynały już same resuscytację. Dlatego to jest bardzo ważne, ponieważ niedotlenienie mózgu powoduje potem uszczerbek na zdrowiu, który jest bardzo, bardzo, ale niestety już tą sprawność odbiera, tak, neurologiczną. Dlatego ważne jest, żeby jednak tę pracę serca podtrzymywać już i uczyć tego dzieci od najmłodszych lat. A także przede wszystkim jest to dla nich także frajda, bo to są takie ćwiczenia poprzez zabawę po części, bo jednak wiadomo, małe dzieci potrzebują troszkę też takiej zabawy w tym wszystkim. Dlatego ja się staram właśnie, żeby te zajęcia były takie troszkę zabawy, ale i przede wszystkim też właśnie ćwiczenie tej pierwszej pomocy. Od najmłodszych lat, żeby przede wszystkim y, ta wiedza musi być powielana. To służy, bo to nie chodzi o to, żebyśmy raz nauczyli i to będzie już zapamiętane. Chodzi, żeby jak od najmłodszych lat, jeżeli będziemy powtarzali takie zajęcia nawet raz na rok, to ta wiedza jednak jest przyswajana, tak? I wtedy te dzieci gdzieś kojarzą, mówią, kurczę, mieliśmy takie zajęcia, tak? I te, dzięki temu właśnie ta pierwsza pomoc jest przede wszystkim efektywna, tak? To też nie chodzi o to, żeby po, pomagać i robić to tak byle jak, bo też chodzi o to, żeby to było efektywne. Dlatego właśnie takie ćwiczenia systematyczne wspomagają taką efektywność tej pierwszej pomocy i udzielanie jej w sposób taki prawidłowy, który przyczynia się do wspomagania funkcji życiowych pacjenta.